Cześć, tu Sebastian Sobowiec. Właśnie metodę napływania próbuję zastosować wobec kormoranów, które usiadły na platformach dla rybitw. Jest ich chyba 9. Udało się zrobić kilka zdjęć, ale czekam na lepszy wiatr, żeby mnie przyprowadził bliżej kormoranów. Jak na razie w miarę dobrze idzie, łódka się obraca na wszystkie strony, ale płynie bardzo naturalnie i swobodnie. Ja muszę się przy tym trochę pochylać, żeby za bardzo nie było mnie widać. A kormorany siedzą tam daleko na platformie, o ile je widzicie. Jak podpłyniemy bliżej, pokażę je lepiej, ale wtedy nie będę nic mówił. Podpływając w taki sposób mamy tą przewagę, że one ze strachu wskoczyły przed chwilą do wody i mają namoczone skrzydła, więc odlecieć nie mogą, mogą tylko płynąć. Ale chciałyby odlecieć, więc muszą czekać i suszyć skrzydła, bo są to ptaki, które łowią ryby, a którym skrzydła, pióra nasiąkają wodą, przynajmniej częściowo. Dlatego podobno są trochę łatwiejszym celem w sytuacji, kiedy suszą skrzydła albo w ogóle suszą pióra. No to do zobaczenia za chwilę. Niestety kormorany uciekły. Nie udało się zrobić lepszych zdjęć niż te, które widzieliście. A w nagrodę za cierpliwość będziecie mieć ten zachód słońca, który na filmie może jest słabo widoczny, ale na pewno jakieś zdjęcia tam wstawię i będzie widoczny o wiele lepiej. A na dzisiaj to już wszystko. Kupujcie moje książki.